Trzy potyczki, trzy ważne rozmowy i trzy trudne momenty w życiu pewnej pary. dziewiętnastego kwietnia w Ursusie zostanie wystawiona sztuka Jana Jakuba Należytego pod tytułem Trzy razy łóżko. Czwórka doskonałych aktorów obnaży wszelkie tajemnice relacji damsko-męskich, a wszystko to za sprawą tytułowego łóżka. Ale dziewiętnastego kwietnia to brzmi jak wieczność, dlatego już dziś zapraszamy Państwa na relację z próby do tego spektaklu.
Nasz syn ma na imię Jacek. A poza tym... No właśnie. Mogliśmy rozmawiać na dole, ale nalegałeś.
Ale z ciebie hipokrytka. Gdybyś nie chciała, to byś tu nie przyszła. Ty, wiesz co, ty się ciesz, że ja jestem twoim pierwszym byłym mężem, bo inaczej mogłabyś sobie popsuć opinię.
Chcesz powiedzieć, że poszłabym do łóżka z każdym swoim potencjalnym byłym mężem?
No to zależy, czy byłabyś rozwódką, czy wdową. Ha, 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 a ty jesteś hi- histeryczka, na Boga, no stało się i już.
Cham! Jak to i już?
Przypuszczam, że teraz wszyscy mieszkańcy Ursusa zazdroszczą mi, że właśnie siedzę na jednym łóżku z Matyldą Damięcką i Mateuszem Damięckim. Witajcie w Ursusie.
Witamy.
Witajcie.
<laughs> Witajcie. Powiedzcie mi o swoich rolach w tym spektaklu. Przypuszczam, że gracie w takiej zamiennej obsadzie i nie gracie razem.
Rzeczywiście nie gramy razem, ponieważ byłoby trudno zagrać nam z moją siostrą te role, które tutaj mamy do zagrania. Proszę mi tak nie ten, ten.
Przepraszam.
Nie ma sprawy. E, znaczy gramy małżeństwo, e, a tak naprawdę dzisiaj spotkaliśmy się tutaj z Matyldą po to, żeby popróbować, bo ja już to trochę grałem, a ona jeszcze tego trochę e, nie grała i będzie miała swoją premierę, którą ja już miałem w lutym. E, także mm, bardzo się cieszę, że mogę mojej siostrze pomóc. Możesz mi za to podziękować.
Dziękuję ci, bracie, naprawdę, z całego serca.
Piękna rodzinna atmosfera, sielanka wręcz. A czy mógłbyś opowiedzieć nam pokrótce fabułę tego spektaklu?
Oczywiście. E, chodzi o to, że jest sobie kobieta, jest sobie mężczyzna i w zasadzie o to chodzi w tej sztuce. Jak tam się ze sobą dogadać? E, biorąc pod uwagę tak dosyć wielo, wieloznaczny aspekt, jakim jest to, że oboje są e, aktorami. Nie dość, że facet i baba, to jeszcze w dodatku aktorzy. No, pierwszy akt toczy się naprawdę błyskawicznie właśnie z tego powodu. Jeden wielki konflikt. I to mi się bardzo podobało w, w, tej, w tej sztuce, że jest, mimo że Kuba Należyty napisał ją z dosyć dużym przymrużeniem oka, jest to na pewno satyra i jakiś tam pastisz, lekko przerysowany, ale ma ogromną wartość i, i taki nabój prawdy w sobie i autentyczności. Wielokrotnie uśmiecham się, wypowiadając słowa napisane przez Kubę, ponieważ zdaję sobie sprawę z tego, że No, ja sam tych słów również w życiu prawa, prywatnym mógłbym wielokrotnie użyć.
Świetnie, doskonała lekcja.
Ja już teraz nie mam co powiedzieć po prostu.
Spokojnie, są pytania, na pewno będziesz miała możliwość, żeby się zaprezentować mieszkańcy Ursusa.
Ja chciałam, może bym chciała też się wypowiedzieć na to.
Dobrze, w takim razie jestem szalenie ciekawa, jakie masz zdanie na ten temat, Matyldo.
Myślę, że Mateusz powiedział prawdę.
<laughs> Jak zawsze dyplomatyczna. Najważniejszym rekwizytem w tym spektaklu jest łóżko. Tytułowe zresztą łóżko.
Oj tam łóżko.
Tak myślę. I myślę, że widzowie pomyślą tak samo jak ja. Dlatego chciałam was zapytać, czy możemy y, liczyć na erotyczne, pikantne sceny w tym spektaklu?
Właśnie z- zadała pani pytanie to w momencie, kiedy siedzi siostra i brat.
No tak, ale gracie w odmiennej obsadzie, czyli nie gracie raczej y, razem. Natomiast przypuszczam, że będziesz miała na scenie swojego innego partnera i co wtedy?
Wypowiadaj się. Tak, właśnie ja już miałam, po-, ja już miałam, miałam powiedzieć to, że teraz wszystko e, opiera się na, na, na takich sytuacjach, że musimy bulwersować widza, musimy go zaskakiwać, musi być dużo golizny, musimy wszystko pod prąd robić. Więc proszę państwa, e, no normalnie będzie tyle golizny, że, że aż e, chyba trzeba podwyższyć wiek i od osiemnastego roku życia. E, proszę nie przychodzić z dziećmi, e, ponieważ będzie się działo.
Albo na własną odpowiedzialność, jeżeli chcecie państwo załatwić sobie y, błyskawicznie sprawę y, u, seksualnego u... Jak się mówi? Bo już to było tak dawno, tata co ze mną robił, mnie uświadamiał tego uświadomienia.
E, uświadamiam.
No to proszę, to, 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 to proszę, proszę zaprosić dzieci, wszystkie jakby się dowiedzą z, z, z teatru.
Zapraszamy szkoły, podstawówki, gimnazja, licea.
Tak. Zeróweczki też, dlaczego nie? Z, kostiumy są co prawda bardzo odlotowe, ale dużo fajniej jak jest rzeczywiście bez tych kostiumów.
Poprosimy Radę Dzielnicy o dofinansowanie w ramach takiej akcji Uświadamiamy Dzieci.
O, o.
Myślę, że to bardzo możliwe, że się spodoba, zwłaszcza jeżeli zaapelujecie teraz do Rady Dzielnicy i coś na ten temat powiecie.
Myślę, że pod Rado Dzielnicy, e, jeżeli nam pomożecie, to my chętnie również wam pomożemy.
Jasne. Dołączamy się do tego apelu. Pochodzicie z rodziny o bardzo głębokich korzeniach aktorskich. Czy kiedykolwiek zastanawialiście się nad tym, żeby wykonywać inny zawód, czy zawsze wiedzieliście, że wasze miejsce jest na deskach teatru?
Konkretnie ja chciałabym teraz opowiedzieć całą historię mojego życia. Dlaczego nie mogę powiedzieć teraz tak się roz, roz, rozgadać jak ty to?
Dobrze, ja chciałem być, y, ja chciałem być żołnierzem zawodowym.
I co się stało?
Y, Niestety dostałem się na Wydział Aktorski w Akademii Teatralnej.
Plan.
<laughs> Niestety.
Ja chciałam... Ja... Ha, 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 ha.
Aha, jesteś młodsza ode mnie, ja to wymyśliłem cztery lata przed tobą.
Ha, <laughs> nie. Nie, ja chciałam pójść do szkoły kadetów, ale dostałam się do szkoły. Potem...
Ale carskich kadetów oczywiście, tylko trochę ci się daty pochrzaniły.
Tak.
No.
Fajne mundury. Mateusz w ogóle dobrze w mundurze wygląda, więc to byłaby dobra alternatywa.
Z pewnością.
Tylko na szczęście teraz jest aktorem i może zagrać. I w kostiumie dobrze wygląda.
Teraz macie szerokie pole manewru, możecie być i aktorami, i żołnierzami.
A ty bez kostiumu dobrze wyglądasz.
<laughs> Bracie.
Dobra, dziękuję bardzo za rozmowę, było miło mi was poznać i życzę udanego występu.
Dziękujemy, pozdrawiamy.
Bardzo dziękujemy i gorąco, tak gorąco, jak, jak gorące są nasze ciała na scenie, zapraszamy na ten spektakl.
Niżej Mateusz. Drodzy Państwo, co? Oglądajcie Ursus T V
Szanowni Państwo, oglądajcie Ursus T V. E, zapraszamy. Mateusz
i Matylda Damięccy.
Damięccy.